Do nią z uśmiechem macha nam policją, bo to Amsterdam, nie polska inkwizycja. Tu jestem wolny, niepotrzebne kitranie. Na oficjalu, na legalu kupuję jaranie. Na redlacie panie zapraszają nas do siebie, ale z nami ta jedyna Maria Janina. To nie finał, bo noc jeszcze długa. Lecimy z tym wszyscy tu, bo znów czuję high, ten high, naturalny high, ten high, bo znów czuję high, ten high, naturalny high, ten high, high, high. To dla tych, co jarają cały czas. Nie kocha, nie fera, nie kwas. Wystarczy mały ból. Jeden bus fajki wodnej od mula, więc zaprzestań papierosy palić. Czemu nie chcesz jarać z nas fajki? I my te topy wciąż kruszymy.